To pięć łapek rozdaje ten, to jasno.
Dobra, cicho. Siema widzowie, z tej strony OLO COLO. Dzisiaj będziemy sobie grać w R S z widzami, jeśli ktoś by ogól, ogólnie dołączy na, na live'a i tyle. I tyle, po prostu i tyle. A pewnie odcinek, który dziś nagrałem, żeby, żeby reportować takiego chłopa, który mnie oskamował, to, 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 to pewnie słyszeliście. Więc reportujcie, jak jesteście na tym live'ie albo oglądacie jako odcinek później.
Reportować.
No teraz co mnie oskamował, bo ja jego nick wstawiłem. Mgielny? Ale to zadaje!
Ten R P?
Na strzała mgielnego, chłopie. Chłop, chłopie. Chłopie, to jest zabysta.
A to jest ile mocy?
sto trzydzieści.
A tak, tak.